Siema wszystkim, z tej strony Wojtas. W dzisiejszym odcinku Inform Wesley Sneijder, przesunięty z SPO na lewe skrzydło. Czy wyszło mu to na dobre? Przekonajmy się. Rating 85, tempo 76, 86 dribbling, 85 strzały, 89 podania, 65 fizycznych, 49 w defensywie, 170 cm wzrostu, lepsza prawa noga, średnia pracowitość w ataku i w obronie, 5 gwiazdek słabszej nogi i 3 gwiazdki sztuczek technicznych. Fizyczne atrybuty są naprawdę przeciętne, biorąc pod uwagę to, iż mamy do czynienia z lewoskrzydłowym czy też lewym pomocnikiem. Mamy bardzo dobry balans 87, 84 zwinności, ale niestety przyspieszenie 77, 76 szybkość sprintu, 63 siły, 79 reakcji, 73 staminy, psychicznie 64 agresji, 80 ustawienia się, 92 orientacji. Wybornie za to prezentują się umiejętności piłkarskie: 89 kontrola piłki, 85 dośrodkowania, 90 podkręcenia, 86 dribbling, 81 wykończenia, 91 celność rzutów wolnych, 91 dalekie podania, 89 strzały z dystansu, 85 rzuty karne, 89 krótkie podania, 91 siła strzału i 83 woleje. Tradycyjnie już zaczniemy od plusów, a pierwsza rzecz, o jakiej chciałem wam powiedzieć, to jego fantastyczne podania. Wesley Sneijder ma genialny przegląd pola, świetne podania prostopadłe, zarówno te górą, jak i dołem i bardzo dobre podkręcenie piłki. W porównaniu do non-informa znacznej poprawie uległy strzały, które podniesiono z 80 na 85 punktów. Jak to wygląda natomiast na boisku? No cóż, przede wszystkim poprawie uległo wykończenie w polu karnym, mamy 91 siły strzału i rzeczywiście strzały są dużo silniejsze. Pochwalić muszę również jego świetne strzały finezją. Zdecydowanie na plus poprawie uległy strzały z dystansu, które podniesiono z 84 na 89 punktów. Longshoty nie są rewelacyjne, ale są bardzo dobre i śmiało możecie spróbować strzelać z daleka. Dzięki temu, iż Sneijder ma świetny balans ciałem i jest dosyć zwrotny, muszę pochwalić jego dribbling, który jest naprawdę bardzo dobry. Bardzo podoba mi się jego wszechstronność, bowiem świetnie wykonuje wszystkie stałe fragmenty gry, rzuty wolne, rzuty rożne i rzuty karne. Kolejnym plusem będzie jego pięciogwiazdkowa słabsza noga, która zdecydowanie poszerza nasz wachlarz możliwości ofensywnych. Niestety pomimo tylu znakomitych zalet, Sneijder po prostu nie nadaje się na lewe skrzydło. Jego największą bolączką jest chyba jego tempo, bowiem jak na lewego skrzydłowego czy też lewego pomocnika jest zdecydowanie za wolny. Tylko 77 przyspieszenia i 76 szybkości sprintu i to są wartości, które są za słabe. Niestety w pojedynkach szybkościowych z obrońcami raczej nie mamy zbyt wielkich szans, dlatego musimy wdać się w dribbling. Sytuację komplikuje dodatkowo jego bardzo słaba siła, która wynosi tylko 63 punkty i niestety Sneijder jest przepychany niemal cały czas. Następna rzecz, jaka mi się w nim nie podobała, to jego trzy gwiazdki sztuczek technicznych, które uniemożliwiają nam robienie jakichś bardziej zaawansowanych zwodów. Najbardziej irytujące okazało się jednak jego ustawianie się. On ma średnią pracowitość w ataku i w obronie, ale niestety nigdy go nie ma na pozycji.
Często było tak, iż przeprowadzałem atak pozycyjny bądź wyprowadzałem kontrę, niestety Sneijdera nie było, biegał gdzieś w obronie i żeby mu podać piłkę, musiałem ją wycofywać do tyłu. Przechodząc do mojego podsumowania, pochwalić muszę jego niską cenę, która na ten moment wynosi około 25 tysięcy coinsów i uważam, że jest to naprawdę świetna oferta. Moim zdaniem Wesley Sneijder to naprawdę wyśmienity piłkarz, który po prostu został ustawiony w złym miejscu na boisku. Sneijder nie jest rewelacyjnym skrzydłowym, ale mimo to grało mi się nim całkiem przyjemnie. Uważam, iż powinniście go przetestować, bowiem jego cena cały czas leci w dół, a 25 tysięcy coinsów to nie jest wydatek. W zasadzie w porównaniu do non-informa poprawie uległy strzały, reszta wygląda bardzo podobnie, no i oczywiście mamy zmianę pozycji z SPO na lewe skrzydło. Zapraszam Was, drodzy widzowie, na kolejne recenzje na moim kanale. Do usłyszenia, cześć!